No, siemaneczko, witam wszystkich z powrotem na kanale. Dzisiaj tak sobie pomyślałem, zrobię wam filmik z tego względu, że zbliża się wiosna, o ciekawych miejscówkach. Ja kiedyś wspominałem na jednym z którymś filmów starszych o tym, ale z tego względu, że już mamy marzec za pasem, zaraz marzec będzie i tak dalej. No maj to już nawet nie mówię. Trzeba zwrócić uwagę na konkretną miejscówkę na rybki, kochani. Chodzi mi o to, żeby zwrócić uwagę, uwagę na płycizny. Dlaczego? Bo jeszcze o tej porze roku, teraz luty na wielu wodach, jeszcze ryba jest dalej, na, w głębszych partiach wód oczywiście, ale już nie zawsze. Dużo ryb zaczyna podchodzić blisko brzegu. Naprawdę, uwierzcie mi, podchodzą blisko brzegu. Przede wszystkim, na co możemy w tej chwili liczyć? Jazie, jazie nie boją się zimnej wody w ogóle. A chyba jedne, to są jedne z najwcześniejszych ryb, które wcześniej zaczynają tarłem, bo one już marzec, kwiecień tarło, czyli przed tarłem już mogą brać. I to całkiem przyzwoite sztuki. Zresztą myślę, że chyba się też wybiorę, bo pogoda się zaczyna fajna robić. Już czas wędki od, odkurzyć, bo no nie wyróbka. Także, tak jak powiedziałem, ryby podchodzą coraz bliżej brzegu. Będą, będą przychodziły wam karpie, płocie, leszcze. Leszcze też wychodzą na płytsze wody, kochani, bo dlaczego zwracam uwagę na płytsze wody? Z tego względu, że naj... no oczywiście to żadna tajemnica, każdy o tym wie, tylko mało kto może zwraca uwagę, że woda się szybciej nagrzewa, ale nie dlatego ryba przychodzi tam, że jest troszeczkę cieplej, chociaż to też może mieć wpływ, ale w ciepłym najszybciej życie wraca, wraca do normy, czyli wszelkiego rodzaju, że tak powiem, no wodne żyjątka, że tak powiem, które stanowią pokarm ryb, począwszy od dafni, tam yy, ochotki, czy tam kiełże, czy tak dalej, to najszybciej wraca do życia, zaczyna się robić ruchliwe, jest łatwiejsze, czyli po prostu ryba ma o wiele łatwiej, to są yy, znaleźć, no, chodzi o znalezienie tego pożywienia. Najwięcej pożywienia ma na płytkich wodach i kochani, o tutaj wychodzą ryby, naprawdę na płytsze wody wychodzą piękne ryby. Jeżeli chodzi o spławiki, grunty, na przykład często jest, że łowi się na feeder, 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 jak to tam boli, I brania są, ale z daleka. Daleko tam, jeżeli tam rzeka większa i tak dalej, bo co innego jest, jeżeli mówimy o mniejszych rzekach, ale na przykład większa rzeka, czy jeziora, czy tak dalej, z dalekiego wyrzutu są brania, często ładne płocie, leszcze i tak dalej, już się trafiają, ale to się później ucina. Te ryby na, żerowie, na żerowanie zaczynają wychodzić blisko brzegu i na federze utną się brania. Po prostu przyjeżdża sobie na rybki, tydzień temu brało, a dzisiaj nie chcą brać, kochani. One żerują, ale są już dużo bliżej, tak jak na federa, no na spławikach to i wiadomo, tam jak ja łowię batem, to tam nie ma wielkiego tego yy, problemu. Czy ktoś łowi bolonką, po prostu skraca się dystans. Czym bliżej brzegu, tym lepiej. Dlatego płytkie zatoki różnego rodzaju i tak dalej, i tak dalej. To są miejsca typowe do żerowania. Na jeziorach nawet też na płytsze wody wychodzą. Gdzie się najszybciej woda nagrzewa, tam wychodzą i to naprawdę porządne ryby. I dlatego tak, kochani, na to zwracam uwagę, bo wielu cały czas, ja widzę, obserwuję innych wędkarzy, mucą jak najdalej i tak jak najdalej, a często nie zdają sobie sprawy, że pod samym nosem są piękne, kochani. Koniec lutego, początek marca, ja w zeszłym roku też tak sobie z głupia frant poszedłem na spławiczek, rzut, jeb, siedzi jazio, pięćdziesiąt dwa centymetry, no to już, to już naprawdę piękny jazio. Kochani, on był dwa metry od brzegu. Wielki kanał żeglowny, Mittelland kanał w Niemczech, żeglowny kanał, a on sobie wziął dwa metry od brzegu, na pewno nie dalej. Także <clears throat> na tego typu rzeczy warto zwracać uwagę. I tak samo odnosi się to do spinningu. Kiedy okonie już będą yy, przychodziły, no mieszkacie i łowicie w różnych regionach, także ten czas jest troszeczkę ruchomy. Nie zawsze w ty, tym samym czasie wszędzie ryba nie bierze. Dzisiaj będzie brała tu, a gdzie indziej na tarło idzie troszeczkę później, zależy od warunków pogodowych. No to krótko mówiąc szerokości geograficznej, pod jaką jesteście, ale takie rzeczy się dzieją, że okonie tak samo wychodzą. Ja pamiętam kwiecień, marzec, kwiecień, krótki okres, kiedy naprawdę piękne okonie biją jak wściekłe, one potem znikają. Na tarło już się nie zajmują niczym, ale biją jak wściekłe, piękne okonie. Zresztą kiedyś wspominałem Elbląga na Wiśle Królewieckiej, od, za, od Zalewu Wiślanego. Też wczesna wiosna, krótki czas, nie pamiętam, czy to kwiecień, czy marzec, nieważne, ale na płytkich wodach, na płytkich wodach okonie rzut siedzi, rzut siedzi, rzut siedzi. I co dalej, kochani? Tak samo jeszcze maj, maj to jeszcze wiosna jest, kochani. Ja łowię szczupaki, jak widzieliście na wielu filmach, latam za szczupolem na płytkich wodach. Tam też trafiałem okonie czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, które nawet na tej wodzie nie są tak, takie łatwe do złowienia. Już w maju mi się takie trafiały. Widzieliście to na filmach.
I dlaczego na tych płytkich wodach, kochani? Jest jeszcze jeden ważny powód. Na płytkich wodach ryby idą na tarło. Wiosna to zaczyna się okres tarła i tak dalej. I na, i na płytkich wodach ryby schodzą się na tarło. Jedne kończą, drugie zaczynają, tam się cały czas coś dzieje na tej płytkiej wodzie i o tym wiedzą również drapieżniki. Dlatego metróweczki, nie metróweczki są na płytkiej wodzie, bo tam wielkie ryby białe, czy to karpie, płocie, czy leszcze idą na tarło, czy podchodzą na tarło, one pod, idą pod same brzegi. I uwierzcie mi, że szczupak też dokładnie wie, gdzie te ryby są. Okonie duże. Wszystko można spotkać naprawdę na płytkich wodach. Nie ma sensu latać, szukać, tam kombinować, bo daleko, głęboko to musi być wielka ryba. Ta wielka ryba jest właśnie, kochani, przy brzegu. I dlatego tak, tak mówię o tym, żebyście zwracali uwagę, nieważne czy łowisz na feeder, czy tam na spławik, czy łowisz na spinning, warto zwracać uwagę na strefy brzegowe, na wszelkiego rodzaju płytkie zatoki, tak samo na jeziorach, jak i na rzekach, jakieś tam zakola, gdzie woda jest płytsza, gdzie się szybciej nagrzewa i tak dalej. To są najlepsze miejscówki na wiosnę. Ja będę zresztą tak łowił, pokażę Wam na wielu innych filmach. <clears throat> Po prostu pokombinuję też sobie z różnymi zanętami, przynętami i tak dalej. Tak jak będę się stosował dokładnie do tego, co napisałem w swoich poradnikach. Kto nie wie, to kochani, link w opisie. Czy sekrety szczupaków, czy magia zanęty. Będę kombinował, może coś jeszcze fajniejszego wykombinuję. To się na pewno z tym podzielę, bo tak jak powiedziałem, w poradniku no, do, o łowieniu szczupaków, sekretach szczupaków, <coughs> jest jeszcze rzeczy, trochę rzeczy, których można byłoby ująć, niemniej jednak ja to wszystko filmami uzupełnię Wam, jeżeli będzie trzeba, zrobimy to wszystko trochę inaczej. A w tej chwili, tak jak powiedziałem, warto to przemyśleć strategię łowienia na płytkich wodach. Dobra, kochani, jakby co na dzisiaj. Pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami i do następnego.